Pokrój kilka tortilli na połówki. Wyjmij plastry sera topionego z opakowania. Obierz jedną cebulę. Posiekaj drobno. Podsmaż cebulę na patelni z oliwą z oliwek. Dodaj kilka ząbków czosnku drobno posiekanych. Dodaj mieloną wołowinę i dobrze wymieszaj. Drobno posiekaj jedną zieloną ostrą papryczkę i dodaj na patelnię. Usuń nasiona z jednej czerwonej papryki. Pokrój w drobną kostkę i dodaj na patelnię. Dodaj jednego pomidora drobno pokrojonego. Wymieszaj szpatułką. Dopraw słodką paprykę w proszku, oregano, biały pieprz, sól, czarny pieprz. Wymieszaj jeszcze raz. Duś pod przykryciem dziesięć minut. Opłucz natkę pietruszki w misce z wodą. Osusz ręcznikami papierowymi. Posiekaj drobno i dodaj na patelnię. Dobrze wymieszaj. Nałóż farsz na tortillę z serem topionym. Dodaj mozzarellę. Posmaruj brzegi jogurtem greckim. Złóż w kształt trójkąta. Posmaruj papier do pieczenia oliwą z oliwek. Ułóż trójkąty na blasze. Posyp startą mozzarellą. Piecz dwadzieścia minut. Rozbij jedno jajko. Wlej oliwę z oliwek. Skrop jedną cytrynę wodą. Wyciśnij sok z połowy cytryny. Dodaj czosnek, sól. Zmiksuj sos blenderem. Przelej do miski. Dodaj sos sriracha, sos chili, czarny pieprz. Wymieszaj sos. Podawane razem z sosem, kieszonki z tortilli nadziewane mięsem i serem są po prostu pyszne.